W 2017 roku byłem na ekspedycji w strefie 12, miejscu, którego nie ma na żadnej mapie. Oficjalnie mieliśmy badać lodowce, ale odkryliśmy coś, czego nie powinniśmy. Głęboko pod lodem był tunel, nienaturalny, pulsujący dźwiękiem, jakby coś żyło. Ściany pokryte dziwnym pismem, nie przypominającym niczego, co widziałem wcześniej. Ludzie zaczęli znikać, bez śladów, bez krzyku. Zostałem tylko ja i doktor Lang. On wiedział. Powiedział, że to obiekt, o którym rządy milczą od dekad. A jeśli uda nam się wrócić, to my mamy zamilknąć. Kazali mi zapomnieć, zapłacili, ale co noc słyszę ten dźwięk we śnie i wiem, że to coś nadal tam jest. Dajcie znać, co sądzicie i czy chcielibyście usłyszeć pełną wersję na kanale.